Cześć, siemano, witajcie, witam bardzo serdecznie z tej strony Janowicki Rolnik Games, młodeczki, tak, wracam, żyję, jestem na naszym wspólnym kanale, kochani widzowie, jestem, wracam. Także dzisiaj nietypowy odcineczek obiecany na TikToku, kto widział, ten widział na TikToku, zapowiadałem, że będzie prezentacja niespodzianki, prezentacja czegoś nowego, czegoś, co Mm, udało mi się naprawdę yy, dokonać po wielu próbach. Bo pamiętam, że kiedyś w dwa tysiące dziewiętnastym roku, tam w Farmingu dziewiętnaście, próbowałem stworzyć takie coś przez pandemię. Pamiętam, miałem takie myśli, żeby coś takiego stworzyć. I w końcu przyszedł ten czas, znaczy ten moment, wielkopomna chwila, że udało mi się zrobić własną mapę do Farming Simulator dwa tysiące dwadzieścia dwa. Co prawda idzie już nowy Farming dwadzieścia pięć, ale my jeszcze tam nie mamy y, pewnych rzeczy, nie mamy tego jeszcze Farminga. Mamy póki co Farming Simulator dwadzieścia dwa, także here we go. Także witajcie serdecznie, moi kochani widzowie, na mapie Janowice, kochani widzowie, gdzie będziemy teraz nagrywać nową serię na moim YouTube. Sorry za taki długi wstęp, ale jaram się mega serdecznie. I z tego miejsca, jeśli mam jeszcze chwilę uwagi waszą, yy, no to chciałbym pozdrowić dwie osoby, które mi tutaj przy budowie tej mapy pomogły, przy konstrukcji tych wszystkich tam pewnych rzeczy. Przede wszystkim pozdrowienia i podziękowania lecą dla y, dwóch panów z farmingowej elity, na której grałem na live'ach. Jest to oczywiście Milky Way, Milky Way i oczywiście Pinio. Dzięki wam serdecznie, chłopaki, za pomoc. W ogóle dziękuję każdej osobie z osobna, tak naprawdę już każdej osobie z osobna, która coś doradzała. I w ogóle dziękuję wszystkim za kibicowanie i w ogóle. I oczywiście ciepnijcie jakąś tam łapeczkę. Ciepnijcie jakąś serdeczną, cieplutką łapeczkę w górę. Subika, dzwoneczek i dzwoneczek, by były wszystkie powiadomienia. Bo będzie zajebista seria. Myślę, że jest jakąś serię fabularną zrobimy. Tutaj plus minus na tej mapie. No. Ale udało mi się tą mapkę zrobić. Jeśli ktoś by pytał, czy będzie wydana mapa, to zaraz wszystko będę tłumaczył. To z wydawaniem mapy, czy ona będzie gdzieś wydana, czy ona będzie do pobrania, to się zaraz wszystko okaże. Dobra, to nie wiem, od czego zacząć. No to jest oczywiście mapa Janowice, już jak wspominałem, bo taki był zawsze mój pomysł, zamysł od wielu lat, żeby stworzyć coś własnego do farminga, dać coś od siebie dla was.
Także mapa Janowice i oczywiście moje gospodarstwo. Yy, z grubsza wygląda ono z góry tak. Tak się prezentuje gospodarka, na której będziemy grać. Tak się prezentuje ona z góry. Oczywiście, no, nie jest to duże gospodarstwo. No tu mamy oczywiście, kochani widzowie, w ogóle dawno, w ogóle zostawcie łapeczkę chociaż w górę, chociaż łapeczkę, łap-, łapisko w górę i dajcie chociaż może sub-, subika, bo dawno nie było prezentacji mapy. Pamiętacie ktoś? Piszcie w komentarzach, czy ktoś jeszcze pamięta y, moje y, odcinki, serie z prezentacji mapy i nagrywanie na nich. Już dawno nie było prezentacji mapy. Oto tu mamy oczywiście nasz dom rolnika. Musi gdzieś nasz rolnik, oczywiście farmer, spać. Oczywiście nie, nie ma nic trudnego, jest oczywiście możliwość przebierania naszej postaci, naszego rolnika, jest możliwość spańska. Mm, tu mamy oczywiście naszą stodołę, ale taka już dobra stodoła. W stodole udało mi się zamontować tutaj e, takie właśnie filary betonowe, żeby w miarę gdzieś tam słomę oddzielić od siana i tak dalej, i tak dalej itd. No tak wygląda nasza stodoła. Potem mamy przejście takie zrobiłem w tej stodole do następnej części stodoły. I tak się prezentuje ta stodoła, tutaj to wszystko. Wiadomo, oczywiście chciałbym jeszcze zaznaczyć, że mapa jest sto procent placeable, czyli nie jest to robione w Giant Software Editor. Mm. Jedyna rzecz, która była robiona w Giant Software um, Editor, to było oczywiście przez Milky Way'a, właśnie temu leciały podziękowania między innymi dla niego, bo udało mi się zrobić, udało mu się zrobić e, dwa triggery, które by, no bez tego mapa mogłaby nie istnieć tak naprawdę, bo trigger kupowania y, zwierząt w, u handlarza zwierząt i trigger y, sklepu. Y, no i co? Tu mamy naszą trzydziestkę. Na trzydziestce oczywiście nasze tutaj moje rodzime rejestracje. Co my tu mamy dalej? Wychodzimy sobie na podwórze tutaj z tyłu. W ogóle co najlepsze jest w tej mapie, że tutaj mamy przejście yy, z podwórza głównego na podwórze tamto tylnie, gdzie są maszyny. Tutaj mamy garaż. Yy, otwierany zresztą. Yy, o, teraz się otwiera. W naszym oczywiście garażu musi być jakiś wóz, jakieś auto. Także garaż jest w pełni otwierany, bo taki też miałem zamysł, żeby był. Bo wielu z was pewnie będzie jakieś samochody kupować, różne rzeczy. Tak się prezentuje tył podwórza. Tu są jakieś siewniki, opryskiwacze, kultywatory, brony. Ym, tutaj wóz.
Konny, kombajn zbożowy, wiata na kombajn zbożowy, taki, taki typowo polski. W ogóle chciałem zrobić taki typowo wiejski, polski klimat, takie wiesz, drogi widzu, takie wszystko, co jest na polskiej wsi standardowe, takie małe gospodarstwo, takie wiecie, małe gospodarstwo, wszędzie ciasno, takie wiecie, taki klimat Farminga trzynaście, kto pamięta, ten pamięta, takie czasy Farminga trzynaście, takie mapy właśnie powstawały, takie mini mapy. Płyta obornikowa, płyta obornikowa, to wiecie, te wszystkie detale, czyli te wszystkie detale, te pęknięcia, te takie błota, to wszystko jest sto procent pre-save'u, młodo, to jest sto procent pre-save'u. Ta cała mapa to jest jeden wielki obiekt, tak naprawdę. Kurnik, kurnik na naszym gospodarstwie, chlewnia, chlewnia, tutaj, pod, pod, tutaj właśnie mamy chlewnię. Chlewnia jest zarąbista. Dlaczego? Ponieważ tu będziemy mogli sobie słomę dawać, no takie, testowałem to, nie jest najgorsze. O, pieniek, pieniek do cięcia drzewa z tyłu domu, miejsce, gdzie możemy sobie układać drzewo, takie sprawy. No takie właśnie, ja wam prezentuję tak całościowo. No i tu jest to pole. Są dwie bramy wyjazdowe. Proszę bardzo, elegancko patrzcie widzowie. Tu jest oczywiście pole, na którym tu będziemy działać. No i przeogromny y, las. Bo Janowicki las jest duży, nie? Patrzcie, tutaj elegancko droga biegnie sobie. Tu mamy sąsiedztwo. Mapa posiada, jak dobrze pamiętam, cztery albo pięć grywalnych gospodarstw. No, nasze jest pierwszym gospodarstwem grywalnym. Potem drugim gospodarstwem grywalnym jest tutaj u sąsiada, czyli konie. W wiosce w górach jest owce. To jest trzecie. Są owce. Są owce. Są owce, są nasze, jest tam. No to chyba trzy, no trzy są. A, przepraszam, i z krowami to cztery, to cztery. Ale to wszystko zaraz zobaczycie. No i teraz tak, mapa z góry się prezentuje ogólnie, już wam się scrolluje do góry, bo jesteście pewnie ciekawi, jak ta cała mapa wygląda, prezentuje się z lotu ptaka. Jest naprawdę tutaj, no może teren nie jest jakiś górzysty, aż tak jak, na, jak to na Janowice przystało, że mamy tereny górzyste. Ale nie jest jeszcze, nie jest taka do końca też płaska ta mapa, jak widzicie, nie jest jakaś płaszczyzna typowo. Tak, tu jest nasze gospodarstwo, w tym, tym, tym właśnie takim prostokącie możemy to nazwać.
Potem tutaj właśnie idzie ta droga i jest wieś Janowice. Tam macie już takie... O, tam jest wioska po prostu zrobiona elegancko, popatrzcie, no, to tu ptaka wam tam się to wszystko pokazuje. No jest elegancka wioska, tu jest droga leśna, tam jest mostek potem w tym miejscu i są stawy. Stawy są normalnie elegancko zrobione. Łąka jedna, tam jest jakieś pole przy lesie. No zajebiste moim zdaniem to jest. No, ale sam las, no patrzcie, kurna, widzicie same drzewa, ne? No, las, ogromny hektar leśny, jak zauważyliście. Tutaj stwierdziłem, że tu będzie taki pusty teren, to się jeszcze zobaczę, może coś tu jeszcze się doda. Bo ja ogólnie to mapę już nie mam zamiaru większej robić, bo potem boję, boję się, że mi już ten komputer nie uciągnie tej, tej, tej no po prostu mapy przy nagrywaniu i już myślę, że i tak już za dużo zrobione jest. Sami jak widzę, szczerze nie chcę być naczelnym, naczelnym hejterem y, twórców map, ale czasami jak widzę, jak ludzie robią niektórzy na odpierdziel mapy, albo pamiętam z poprzednich farmingów, jak się robiło mapy na odpierdziel, takie y, dwa domki na krzyż i coś tam, to wolę sobie to zrobić y, sam w pre-save'u, ale taką, wiecie, mapę na, na, pod, na dużą skalę. Także tak się prezentuje y, las Janowski. No i oczywiście tutaj mamy w lesie taką drogę. Ona biegnie, droga przez las. Jest, jest, jest progres, nie? Jest fajnie, fajnie to wygląda, nie? Nie wiem, moim zdaniem jest spoko yy, na takie standardy. Droga w lesie, coś zawsze innego. Też mamy taką drogę leśną. Jakbyście chcieli robić akcja z rębki w lesie, to macie gdzie kłaść swoje metry, metry drzew. Potem mamy z lasu przejazd yy, taki. Przejazd, który ma, umożliwia nam z gospodarstwa przejechać szybko, śmignąć, nie trzeba całą wioskę oblatywać, całą mapę, pół mapy yy, ciągnikiem. Od razu możemy przejechać, wyjeżdżamy już na tę część, yy, gdzie są to też tu pola. No pola i w ogóle co najlepsze, że pola też są tworzone typowo yy, własno, własnoręcznie, że tak to mogę nazwać. Pola nie są dodawane przez yy, Giant Software Editor i pola nie są robione. Pola są wszystko, cała mapa jest robiona. Czyli te wszystkie pola, one są godzinami kultywatorowane i orane. To wiecie, wiecie ile to czasu zajęło same, same to kultywatorowanie pól? No po prostu wow.
Teraz mamy tutaj, przechodzimy do pierwszego skupu. Tu mamy skup kukurydzy. Są oczywiście elegancko wagi, yy, waga wjazdowa, waga wyjazdowa, skup, tu jest skup yy, kukurydzy, zresztą wszystko jest ładnie napisane. Suszarnia do kukurydzy. Oczywiście jak macie mokrą kukurydzę, to nam wam oczywiście jej nie przyjmą pewnie na suszarni. Także jest wszystko, pomyślałem. Jest suszarnia, jest sprzedaż kukurydzy. Także tu mamy elegancko. Następnie lecimy sobie, tak sobie polecimy wioskę dookoła, tak. Tu przechodzimy, tu przejeżdżamy właśnie tą drogą dalej i jesteśmy w City. Jesteśmy w Bielsko-Biała City. Ja to po prostu zrobiłem troszeczkę tak na wzór, że Janowice, Bielsko-Biała i te sprawy, nie? I oczywiście też jeszcze parę rzeczy tu będę musiał pewnie poprawić yy, i tak dalej. Takie właśnie widzicie sami takie new, jak tak to wiecie, z obiektami Placeable różne są chuje, muje, dzikie węże, ale tak. Tu mamy miasto. No oczywiście jak, jak to miasto, tu są jakieś sklepy, w których można też coś sprzedać. De, de facto jest y, jakiś punkt sprzedaży, jakichś płodów y, typowo, który się sprzedaje w sklepie, także też to jest, uwzględniłem to. Są oczywiście, jak to w, jak to w miejskich terenach, muszą być bloki, muszą być fabryki, tak jak tutaj. Muszą tu też być oczywiście jakieś tereny, oprócz takie jeszcze jakieś osiedla, takie właśnie małe osiedle tu zrobiłem. Drogi, pasy, to też są bloki. A, i tu jest kolejny skup. A skup ten to jest, tutaj się nazywa tartak. Tak się prezentuje tartak w mieście, bo to jest tartak typowo w mieście zrobiony. Bo wiadomo, jest tam blisko las, no to oczywiście musi być gdzieś opędzlowany no, nasz towar y, leśny, czyli drzewo, trociny. Tu jest oczywiście punkt sprzedaży. Jest pan, jest pan Mieczysław, kurde, który tutaj wszystko oporządza, pan Mieczysław. No, tak się prezentuje nasz tutaj tartak. O, widzicie, nawet jest spora hałda trocin. Jest wszystko elegancko, kochani, zrobione. Miasto ogólnie wygląda tak. Tak sobie się prezentuje to jeszcze osiedle. Tu zrobiłem. Tu jest kolejne takie osiedle. Tu nawet samochody jakieś stoją. Urząd jakiś. Zrobiłem urząd. Taki jakiś miejski, czy coś takiego, żeby było coś, jakaś instytucja. Potem mamy tutaj dalej część miasta. Kościół. Najlepsze jest to, że w kościele słychać powinno być Czasami są takie, że dźwięki, zależnie bo... O. O, w kościele normalnie są dźwięki, słychać jakieś tam dźwięki mszy i te sprawy. Także widzę tutaj kilka jeszcze poprawek, ale tak jak na takie właśnie poprawki drobne, to i tak nie ma źle. No tu oczywiście jest dalej część miasta, osiedla, sklepy, sklep z piłami, do którego się normalnie da wejść. Także tutaj nie ma problemu. Tutaj zrobiłem tam jeszcze takie osiedle, co się buduje dopiero. A tu jest plac budowy, koparki, te sprawy. Dobra, lecimy w stronę Janowic z powrotem. Mechanik. Jest oczywiście mechanik na mapie. Następnie mamy, też to chyba jest ważne, punkt sprzedaży zbóż. Yy, tutaj mamy wjazd na punkt sprzedaży. Tu mamy oczywiście wagę wjazdową. Pierwszy punkt sprzedaży pod wiatą. Myślę, że fajnie to wygląda też. Jest potem drugi punkt sprzedaży. Strzałki są wszystko rozrysowane, kierunek jazdy. Wyjeżdżacie elegancko i macie. Sklep. Sklep z maszynami. I tu właśnie mam taką małą zagwozdkę, bo ten sklep, on jest fajnie zrobiony. Też jest możliwość naprawy, też jest warsztat. I tak dalej. On się normalnie otwiera i to wszystko też jest otwierane. Tu są takie, takie też warsztat, wa-, warsztat zrobiony. On też elegancko działa. Tu jest sklep. No i tu oczywiście się, tu jest y, trigger pojawiania się maszyn, tu się pojawiają maszyny. Testowałem, jeśli chodzi o kupno większych maszyn i już naprawdę już nie miałem już siły, nerwów przerabiać tego wszystkiego. Bo jak potrzebowałem kupić coś większego. Ciągniki to wszystko normalnie, wszystko się nie, nie robi jakichś problemów, ale jak kupiłem większą, nie wiem, właśnie, bo Milky Way, nie wiem jak to właśnie, nie, nie wiedziałem właśnie jak Milky Way, Milky Way właśnie rozmieścił, jak Milky Way to rozmieścił. No się okazało, że gdzieś ten trigger jeszcze biegnie przez ten y, urząd i kawałek tego budynku. Także gdzieś ten, ten trigger jest gdzieś taki duży tutaj, gdzieś ten obszar. No, ale dobra, do przeżycia powiem wam szczerze. Najwyżej się to zedytuje kiedyś. Jakby się to robiło gdzieś niedobrze z tym, były jakieś problemy.
No, tutaj mamy jeszcze basen strażacki. Tu mamy naszą wioskę, ronda i tak dalej. Eee, potem lecimy dalej tą wioską, którą wam pokazywałem wcześniej. Mamy pola. Basen strażacki, bo mamy tutaj straż pożarną, która normalnie, normalnie działa tak ma, tak jak ma działać. Dobra. Wozy strażackie, wszystko jest, składy są. Ubiór też jest możliwy. Dobra, już syrena się zaprezentowała. No, także syrena działa. Jakby ktoś pytał, czy syrena w remizie działa, jak widzicie i w sumie słyszycie, syrena jest na chodzie. Wioska, dobra. Teraz przechodzimy do dalszej części mapy. Wioska numer w sumie kolejna. Tu mamy już wioskę taką troszeczkę większą niż to Janowice. To są oczywiście pola. Skup mleka jest, oczywiście musi być skup mleka. Jest targ, targ, na którym możemy sprzedawać jajka. Jest młyn, na którym możemy sobie tutaj elegancko wyrabiać mąkę i tak dalej. Jest yy, miejsce, gdzie możemy kupować wapno. Tu jest kupno wapna. Stacja, tu jest stacja wapna, taka duża stacja wapna. Tu jest koniec drogi, bo są remonty. Janusze tu coś robią. Złom, kup złomu, sklep. Taki oczywiście, żeby był ozdobny coś. Też wioska, budynki mieszkalne. Biogazownia. Oczywiście biogazowni nie mogło zabraknąć, także biogazownia jest tu. Tu mamy oczywiście całe ten wioskę jeszcze. Gospodarstwo z krowami. Docieramy. Państwowe gospodarstwo rolne. Tak, tak. Tak, tak, panie kochany. Tu mamy oczywiście jakieś garaże. Tu mamy wiatę na słomę, na siano. Kolejną wiatę, krowy, wybiegi dla krów.
Garaże, silos przejazdowy, dom rolnika oczywiście, silos na zbożowy, kolejne wiaty, na, no, wiata na maszynę. Także tutaj gospodarstwo z krowami jest, ma spore zaplecze, są łąki od razu, boisko do piłki nożnej nawet zrobiłem takie ozdobne. Kąpielisko, kąpielisko takie nawet tutaj wypoczynkowe domki letniskowe. Pomyślałem o takim jakimś kąpielisku, żeby było czy coś. Tu mamy mm, silosy, ale tu stricte jest handlarz zwierzętami. Tu jest handlarz zwierzętami, także udało się tu zrobić handlarza zwierzętami. Tak fajnie, ozdobnie zrobiłem tutaj. Handlarz zwierzętami jest tu. Koło handlarza zwierząt jest, mm, czy jest, no, jest zrobione. Sprzedaż słomy. Nie wiem właśnie jak tu będzie, ale powinno się dać. Zawsze to można sobie po swojemu zrobić. Ja zrobiłem sobie tak, że tutaj jest przejazd. W tej stodole jest sprzedaż słomy. Tu jest sprzedaż słomy. Następnie lecimy. Jest gdzie zatankować nasze maszyny. Żeby nie było, działająca stacja benzynowa. Jest gdzie zatankować nasze maszyny. Kolejna duża łąka. Te pola. No i przechodzimy do wioski w górach. Tutaj mamy most. Są znaki drogowe, wszystko elegancko. Barierki. Droga taka właśnie w gór-, w górach, między górami taka droga. Bo sami wiecie, jak zbieracie kam-, zbieracie kamienie w farmingu, to musicie mieć gdzie je upłynnić. I sprzedaż kamieni jest oczywiście w tym kamieniołomie. Tu jest mm, taki duży kamieniołom. Sprzedaż kamieni. Wiecie, kamieniołom to muszą być jakieś miejsce wydobycia kamieni. Tu mamy taki lasek. Tu taką ścieżkę zrobiłem. Taką ozdobną ścieżkę zrobiłem. Ona prowadzi do takiej kapliczki. To jest taka kapliczka.
Potem lecimy tutaj. Tu jest wioska w górach, widzicie, są góry, są takie właśnie laski. Tu mamy gospodarstwo w sumie piąte, no dobrze mówię, pięć gospodarstw. Gospodarstwo z pszczołami. A widzicie, już nawet jakiś miodek się wyprodukował. Gospod- Jakby ktoś chciał typowo się pasiekami zajmować, to tu macie dostępny tutaj już obiekty z pszczołami. Tu macie też taką wioskę małą. Łąki, pola. Znowu pola. Tutaj macie takie właśnie zróżnicowane, widzicie, z las, jakimiś zagajniczkami małymi. Tutaj w samym, samym rogu mapy tu macie gospodarstwo z owcami. Jest silos zbożowy, jest wybieg dla owiec, jakieś garaże, dom rolnika. Oczywiście owce też tam jakieś pewnie wody czy coś wymagają. Tu jest główna stacja, przepompownia wody. Tu owiec. Tu jest takie właśnie jeziorko, stawik. I tu można sobie też uzupełnić wodę jak trzeba. Tu jest taki pomost. Koło tego pomostu są zrobione. Pomyślałem o tym, że jakimś dużym polu. Też pole uprawne, też takie właśnie ciekawe zagajniczki. Tutaj takie właśnie zawijasy. Tu takie pole, potem jest łąka między nimi, takie właśnie zawijasy te pola. Niektóre. Kościółek, no i wioska w górach. Tu taka właśnie wioseczka jest. Też jakieś domki są w górach. No myślę, że tak spoko jest, są linie energetyczne, wszystko jest elegancko oświetlone. No i skup buraka. Skup buraka. Skup buraka, ziemniaka jest tutaj. Się skupuje buraki, ziemniaki. Jest też taką, taka nieduży skup zrobiony buraka, ziemniaka. No i co? I teraz to wam pokażę wszystko z góry. Jak się to wszystko prezentuje. No i tak to właśnie elegancko, kochani widzowie, wygląda. Tak to właśnie z grubsza się prezentuje ta mapa. Już się za niedługo, już niedługo się widzimy na odcinkach z tej serii nowej. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o mapie sto procent Pre-Save, bo pewnie wiecie, że no wiąże się z tym, że to trzeba będzie no dużo jeszcze rzeczy zrobić z, z tym związanych, ale że mapa Pre-Save. Dobra. To co, wrócimy na gospodarstwo nasze i się tu z wami pięknie pożegnam. I odnośnie mapy, ona będzie wydana, ale na tysiąc subskrypcji. tysiąc subskrypcji wydaje mapę. Mapa plus modpack do mapy, bo wiadomo, jak obiekty pre-save, to muszą być modyfikacje dane.
Modyfikacja dane i tak dalej. No, tu mamy oczywiście jeszcze piwnicę i tak dalej. No to wszystko się będzie na, na odcinkach, wszystko już wiedzieć, widzieć, jak to wszystko działa. I będziemy wszystko testować na odcinkach. Także już niebawem startujemy z odcinkami z tej mapy Janowice. Zobaczymy, co, ile procent mapy jest funkcjonalne, a ile trzeba jeszcze poprawek zrobić. Nie, nie daję gwarancji, że to wszystko jeszcze tak w pełni, ale skupy działają, bo wiem, bo testowałem skupy, tak wszystko raczej tak gdzieś mniej więcej mam potestowane. Także piszcie w komentarzach, czy wam się podoba, tak, tak wstępnie mapa się wam podoba, z góry tak jeszcze wam dam rzut na tą mapę, czy wam się tak finalnie to wszystko gdzieś tam podoba, czy jesteście zainteresowani tym, żeby tą mapę gdzieś wydać. Piszcie w komentarzach, co sądzicie, czy chcecie, żeby to wydawać tą mapę, czy nie wydawać tej mapy na publiczne światło, bo generalnie miałem taki zamysł, żeby tej mapy nie dawać nikomu, bo potem się takie różne edycje dzieją, jakieś chuje muje, ale zobaczymy. tysiąc subskrypcji i mapa będzie do wydania pewnie. Spróbuję to zrobić. To byłoby tyle z mojej strony. Na razie trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!